Cześć, witam Cię na kanale Mamrotanie i dzisiaj sobie trochę porozmawiamy o rozmawianiu. Zapraszam. Mówi się, że Pan Bóg dał nam dwoje uszu i jedne usta. A jednak często wydaje się, jakby ludzie mieli dwoje ust i jedno ucho. Zgadzam się z tym powiedzeniem, powinniśmy więcej słuchać niż mówić. Tak naprawdę podstawą dobrej rozmowy jest nie tyle tylko to, co mówimy, ale też jak słuchamy, to definiuje to, jak rozmawiamy z tą osobą i właśnie co jej mówimy. Słuchanie możemy podzielić na bierne i aktywne. Bierne to na przykład jak na studiach ludzie słuchają, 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 ale właściwie to nic nie przyswajają. A aktywne słuchanie polega na tym, że mimo wszystko jesteś w tej rozmowie, jesteś w tej wypowiedzi tej drugiej strony i próbujesz przyswoić treści, które ona do ciebie mówi, reagujesz na treści, które ona do ciebie mówi. I chciałabym się tu właśnie bardziej zagłębić to, jak aktywnie słuchać. Bo biernie słuchać nie jest wcale trudno, wystarczy się wyłączyć. Czasem nawet zamykanie oczu pomaga. Ale chciałabym się właśnie skupić, jak aktywnie słuchać drugą osobę i dlaczego warto to robić. Na początek, dlaczego warto to robić? Po prostu podam przykład. Byłam kiedyś na obozie i przez cały tydzień wymieniałam z pewną dziewczyną tylko pojedyncze zdania. Jednak pewnego wieczoru usiadłyśmy we dwie i zaczęła ona mi opowiadać, co wydarzyło się przez ten tydzień. Zaczęła mi opowiadać bardzo dokładne szczegóły. Trwało to około dwie godziny, a większość moich wypowiedzi to było mm, mm, no rozumiem, bla bla bla, jakieś takie krótkie wtrącenia. Natomiast ja nie opowiedziałam nic o tym, co się działo wokół mnie, tylko skupiłam się na tym, co działo się wokół niej. Komentowałam to, mówiłam, że widziałam, że tak się dzieje i tak dalej, ale nie były to zbyt długie wypowiedzi i raczej skupiały się na jej osobie niż na rzeczach typu ej, faktycznie ja też tak miałam. I tutaj człowiek akurat zamyka drugą stronę i zamyka jej pole do dalszej opowieści, bo my zaczynamy opowiadać, co jest u nas. I co ciekawe, ta dziewczyna na koniec tej rozmowy powiedziała mi coś takiego, że bardzo dobrze jej się ze mną rozmawiało. Że czuję, jakbyśmy były przyjaciółkami, że tak może mi zaufać i że to była jedna z najlepszych rozmów, które ostatnio przeprowadziła. Kopara mi opadła. Praktycznie nic ciekawego nie powiedziałam w tej rozmowie i głównie ona się produkowała, a jak się okazało, dla niej to była najlepsza rozmowa. To trochę pokazuje, co tak naprawdę nas kręci, kiedy rozmawiamy z kimś. Wypisałam sobie takie kilka rzeczy, o których warto wspomnieć, jeśli chodzi o aktywne słuchanie.
Uważność i obecność. Co to znaczy? Że uważnie słucham drugą osobę, staram się jak najwięcej informacji zapamiętać i jakoś sobie poukładać w głowie, a obecność, że jak ktoś coś mówi, to nie siedzę tak jak posąg, tylko chociaż tą głową macham, żeby ta osoba wiedziała, że ja jestem z nią w tym momencie, a nie na przykład mam nieobecny wzrok i myślę sobie o kolorowych misiowych żelkach. Następna rzecz to analiza i empatia. To musi iść razem, bo jeżeli tylko będziemy analizować czyjeś postępowanie, a nie weźmiemy pod uwagę jego uczuć, jego emocji, jakiejś szerszej perspektywy, tylko skupimy się na samej analizie czynów bez empatii, bez takiej miłości do drugiego człowieka, no to wtedy ktoś może nas bardzo znielubić, bo tylko go osądzimy. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę również fakt, że jest tylko człowiekiem, że każdemu zdarzają się błędy, że my też nie jesteśmy idealni i spróbujemy wesprzeć tą drugą osobę, a nie tylko ją zjechać, no to wtedy ta rozmowa może być naprawdę produktywna i dobra dla jednej i drugiej strony. Następna rzecz to reakcja i kooperacja. Reakcja, czyli na przykład kiedy ktoś skończy wypowiedź, to nie zostawiamy takiej pustej ciszy, tylko komentujemy to w jakiś sposób. Czasem to może być nawet, wiesz co, no, to jest całkiem ciekawe, co opowiadasz. Albo nigdy nic takiego mi się nie przytrafiło, więc nie bardzo rozumiem twoją sytuację, ale próbuję ją sobie wyobrazić. I wtedy na przykład możemy zadać komuś pytanie, jeżeli czegoś nie rozumiemy. Ej, to jak się czułeś wtedy i wtedy? Albo skąd ci się to wzięło? Ale właśnie wszystko z tą empatią też, żeby nie przesadzić i nie zachowywać się jak jakiś robot, który sam nic nie wie o uczuciach. Ale właśnie ta kooperacja to jest też zadawanie pytań, wgłębianie się w temat, po prostu zachęta do pójścia dalej. Chyba że widać, że już ktoś nie chce nic więcej mówić, to wtedy powiedzieć: okej, cieszę się, że mi to opowiedziałeś. I naprawdę często to wystarczy. I teraz co robimy? Zadajemy pytanie, pogłębiamy temat, jeżeli dana osoba widać, że chce dalej o tym rozmawiać. Wiadomo, że jeżeli ktoś nam powie jakąś krótką anegdotkę, nie będziemy go zamęczać milionem pytań, jakiego koloru była sukienka dziewczyny, o której opowiadasz, czy takie tam, ale czasami można się wgłębić w temat, szczególnie jeżeli widać, że coś jest ważne dla drugiej strony. Zwracamy uwagę na uczucia i emocje drugiej strony, czyli jeżeli ktoś się bardzo emocjonuje czymś, a my zachowujemy się jak takie posągi, albo krzywo się patrzymy w ten sposób, no to to nie jest zbyt miłe. Spróbujmy wczuć się w drugą stronę. Na przykład jeżeli ktoś jest smutny, no to nie uśmiechaj się i hej, będzie dobrze, i czemu się nie cieszysz?
Jeszcze jest ważne, czego nie robimy. Nie przerywamy drugiej stronie i nie rozpraszamy siebie i tej drugiej osoby. Najpierw chciałam powiedzieć o nieprzerywaniu. To jest straszne, że bardzo często przerywamy sobie, bo zapomnimy zaraz jakąś myśl. Jeżeli zapomnisz jakąś myśl, to zapisz ją sobie, nie wiem, na telefonie, albo jeżeli serio ją zapomnisz, to znaczy, że to wcale nie było aż tak ważne, albo przypomnisz sobie później. Teraz spróbuj skupić się na tej drugiej osobie, a nie tylko na tym, co ty chcesz akurat w tym momencie opowiedzieć o sobie. To jest straszne i to widać, jeżeli druga osoba chce ci przerwać, nawet jeżeli się powstrzymuje, to jakby jej nagle usta puchły, że ma coś powiedzieć, ale nie może. I nie rozpraszamy. Bardzo często spotykam ludzi, którzy nie potrafią się skupić na rozmowie. Potrafią się skupić, jak oni mówią, ale jak ty mówisz, to już jest wiewiórka biegnie, wiewiórka biegnie. To było głupie, ale... E, no, tak się zachowują jak takie psy, które zobaczyły wiewiórkę i to czuć i to trochę jest bolesne, bo wtedy ty myślisz sobie, e, nie słucha mnie, nie interesuje go. Jeżeli masz tak, że coś cię rozprasza, to spróbuj to zachować dla siebie, a nie jeszcze mówić drugiej osobie, ej, widziałeś ten samochód, co jedzie? Taki różowy, a ktoś ci, nie wiem, opowiada, że ktoś bliski umarł mu w wypadku samochodowym, a ty nagle, ej, widziałeś ten samochód? Nie halo. <laughs> Zachowanie. Naprawdę, nie polecam. Ważne jest jeszcze, aby patrzeć w oczy drugiej osobie, gdy ona do ciebie mówi. Nie chodzi, żeby tak patrzeć jakoś tak strasznie i tak o, nie mrugać albo mrugać nerwowo. Raczej chodzi po prostu o to, aby patrzeć mniej więcej na taki tutaj tej osoby, yy, można powiedzieć tą część osoby i skupić się na tym, na tej os- nie żeby teraz badać, że ktoś ma taki nos czy takie oczy, ale mniej więcej patrzeć w tym obrębie, żeby ta osoba czuła, że skupiasz na niej, na niej swoją uwagę. Jest taki jeden trik, który słyszałam, że niektórzy policjanci patrzą y, tutaj, jak są jacyś psychopaci czy mordercy, to patrzą im tutaj, żeby nie patrzeć im w te straszne oczy. Chociaż to też może być dla ciebie dziwne skupiać się cały czas na tym punkcie, ale jeżeli masz problem patrzeć komuś w oczy, to może to ci pomoże na początek. Nie ma nic gorszego, jak ktoś patrzy w dół cały czas albo cały czas patrzy w bok i to jest takie niezbyt miłe. Człowiek nie czuje, że skupiasz na nim swoją uwagę, a o to chodzi, kiedy rozmawiacie, żeby skupiać na sobie nawzajem uwagę, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby miło spędzić czas, żeby coś sobie poopowiadać.
A kiedy jest fajna rozmowa, to naprawdę tworzy się super więź między ludźmi. A jakie są pozytywne skutki aktywnego słuchania? Zdobycie wielu ciekawych informacji, jeżeli kogoś to interesuje, ponieważ gdy dasz komuś mówić, to naprawdę ludzie chętnie otwierają się, ale potrzebują kogoś, kto potrafi słuchać, reagować i się nie rozpraszać, a nie kogoś, kto zaraz przerwie im i czują taki stres i po prostu tu na gardle im siedzi, bo zaraz ktoś im przerwie i zaraz ktoś coś powie. Wiele ludzi w tym momencie <laughs> po prostu rezygnuje, żeby opowiadać, albo się przekrzykują, więc też nikt nic nie zrozumie i nic w sumie nie wyciągnie z tej rozmowy. Dużo lepiej postrzegane są osoby, które słuchają, mają lepszą opinię wśród ludzi. Ludzie im ufają. To też jest ważne, żeby być dobrze postrzeganym i myślę, że to bardzo zaważa na tym, bo jeżeli masz do czynienia z kimś, kto wiesz, że przez pięć sekund nie będzie w stanie cię słuchać, to nie chce ci się z nim rozmawiać. No i właśnie można łatwo zdobyć zaufanie ludzi w ten sposób. Nie chodzi, żeby teraz być przyjacielem wszystkich i tak dalej, ale myślę, że to fajne mieć relacje, w których ludzie nam ufają i w których później my możemy na nich liczyć, bo wiedzą, że my jesteśmy w porządku. Wiadomo, że nie wolno tych informacji przekazywać dalej, o plotkach nie będę tu teraz opowiadać, ale chyba to jest oczywiste, że to nie jest zbyt dobre i łatwo w ten sposób stracić zaufanie ludzi. No i ostatnia rzecz, okazujemy w ten sposób ludziom miłość po prostu. Miłość Bożą, miłość tego, że jesteśmy ludźmi i chcemy dać innym to, co mamy w sobie najlepsze, czyli miłość. I myślę, że to jest mega ważne. Jest jeszcze taki jeden fragment w Biblii, który chciałabym Wam przeczytać. Przypowieści Salomona osiemnaście trzynaście. Kto odpowiada, zanim wysłucha, zdradza swoją bezmyślność i ściąga na siebie hańbę. To chyba mówi samo za siebie, żeby nie przerywać. Na dzisiaj tyle. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, zostawienia komentarza, co o tym myślicie. Czy łatwo jest Wam słuchać innych ludzi, czy trudno? Czy ten filmik jakoś wpłynął na Wasze postrzeganie słuchania? Dla mnie słuchanie jest mega ważne, jest nieodłączną częścią mojego życia i w ten sposób wiem, że zaskarbiłam sobie wiele wspaniałych przyjaźni i wiele wspaniałych serc, które mi przez to ufają, że potrafię ich słuchać i zostawiam to dla siebie i że po prostu interesuje mnie ich osoba, kiedy z nimi rozmawiam, a nie wszystko inne wkoło. Choć fakt, nie jestem idealnym słuchaczem, ale myślę, że w tej materii mam trochę doświadczenie i chciałam się dzisiaj z Wami tym podzielić. To nie wiedza książkowa, to po prostu to, co sama przeżyłam i to, czego się nauczyłam.
W takim razie życzę miłego weekendu i do zobaczenia!